Prawdziwy zwierzak dla tych, którzy lubią jeździć poza szosami, czyli lubią udać się w teren. Obok mnie Jaromir z WCC, czyli z Warszawskiego Centrum Karawaningu. Z Warszawskiego Centrum Karawaningu, który jest dystrybutorem marki Hymer, jednym z dystrybutorów. Jaromir, temu pojazdowi już troszeczkę uwagi poświęcaliśmy w Düsseldorfie, ale chciałbym tak króciutko zwrócić na niego uwagę, bo dla tych, którzy są aktywni, którzy lubią jeździć tam, gdzie inne pojazdy nie dojeżdżają, to jest taki pojazd.
Tak, jest to bardzo popularny model ze względu na to, że oferuje nam napęd 4x4. Oczywiście dokładnie taki sam egzemplarz możemy zamówić w wersji tylko przednio-napędowej. Jednak no właśnie najważniejszym elementem jest tutaj to podwozie Mercedesa z tym napędem. Co ważne, ostatnio przeszedł facelifting. Wnętrze wygląda teraz bardzo podobnie do flagowego modelu Hymera, jakim jest Venture S. Możemy to zauważyć w środku, dokładnie ta sama kolorystyka, te same elementy na ścianach, ceramiczna ścianka w kuchni.
To zaraz wejdziecie do środka, a może jeszcze wtrącając podwozie, to jest Mercedes, tak, 2.0, tak?
Dokładnie. Mercedes, tak, 2.0, trzy możliwe silniki do wyboru, 150 koni, 170 oraz 190. I tak jak wspomniałem, albo przód napęd, albo właśnie 4x4, tak jak w tym egzemplarzu.
Dobrze, to już dużo tam tajemnic zdradziłeś z tego, co jest w środku.
Zapraszam. Tak.
Ile osób do jazdy, ile osób do spania?
Jeżeli chodzi o wersję do 3,5 tony, maksymalnie 3 osoby homologowane przy wersji 4x4. Jeżeli oczywiście podniesiemy DMC, to możemy tutaj zmieścić 4 osoby do jazdy, no bo mamy tutaj z przodu pasy, jak i w dinecie przedniej.
Mhm.
Tak jak tutaj widzimy, nowy design zgodny z Venture S, czyli właśnie ceramiczna ścianka w kuchni.
No, rzeczywiście to, co się sprawdziło, to, co zachwyciło tak naprawdę klientów na targach i 2 lata temu, znaczy i rok temu, i w tym roku w Düsseldorfie, to widać, że te najlepsze kąski przenosicie do tego pojazdu.
Dokładnie tak, do tych niższych modeli.
Tak.
Na ścianach struktura podobna do drewna. Dokładnie ta sama kolorystyka co w Venture S, czyli właśnie połączenie białego z ciemnoszarym. W tym modelu mamy łazienkę wspólną, wspólny prysznic z toaletą oraz łóżka wzdłużne, czyli tak naprawdę najpopularniejszy rozkład dla pojazdów czteroosobowych.
Dobrze, Jaromir, czy te pojazdy są ogólnie dostępne? Jak to wygląda z dostępnością tych pojazdów?
Tak, właśnie teraz pierwsza sztuka do nas przyjechała już w nowym designie. Mamy wersję na przednionapędową, jak i właśnie 4x4, więc jeżeli klient będzie potrzebował czegoś w teren, Do 4 osób powyżej 3,5 tony jak najbardziej coś takiego mamy, a także wersję czteroosobową do 3,5 tony, ale z przednim napędem.
Mhm, dobrze, a ile kosztuje taki pojazd?
Cena zaczyna się od 105 tysięcy euro netto.
Mhm. Ale już z napędem na 4, czy...
Oczywiście zależnie z napędem na 4, tak.
A, z napędem na 4.
Wersja podstawowa.
Dobrze, czyli co? Pojazdy są dostępne? Jak to teraz jest?
Tak, mamy dostępność jednego, jak i drugiego egzemplarza, tak jak mówię, z napędem 4x4, jak i napęd na przód. Hymer Center Pomorze, oczywiście, jak i WCC w Warszawie, więc zapraszamy do zakupu.
Dziękuję Tobie bardzo, a Wy, jeżeli jesteście zainteresowani takim potworem offroadowym, to zapraszamy do obu firm, czyli Warszawskie Centrum Karawaningu i Hymer Center Pomorze.
Zapraszam.